No siemanko moi kochani, witam się z Wami na moim kanale po dłuższej przerwie spowodowanej wyjazdem nad morze do Jastrzębiej Góry. Wypoczęło się troszkę, także są nowe siły do nagrywania filmików. No i oczywiście natłok, natłok pracy spowodował to, że nie mogłem wcześniej nic nagrać. Dlatego witam się z Wami. Ja jestem Kamil, to jest kanał Body Workout. Zapraszam Was do subskrypcji tego kanału i do zostawienia łapki. No i lecimy z tematem. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować ćwiczenie, które nazywa się plank. Jest to po angielsku, a po polsku deska, czyli ćwiczenie na wzmocnienie mięśni grzbietu oraz na wzmocnienie mięśni brzucha. Ćwiczenie to nie jest ćwiczeniem skomplikowanym, dlatego każdy z Was da sobie radę. Jedynie różne przedziały czasowe mogą nas różnić. Ja już wytrzymam troszkę dłużej, powiedzmy ponad dwie minuty jestem w stanie spokojnie wytrzymać w pozycji plank. No Wy pewnie na początku od pół minuty zaczniecie i będziecie sobie szli w górę, dawkowali ten czas. O, i tak w skrócie mówiąc, ćwiczenie polega na tym, że kładziemy się na podłodze, brzuchem oczywiście do ziemi, opieramy się na rękach, na łokciach, no i nogi, nogi z tyłu wyprostowane, stajemy nimi na palcach, no i wytrzymujemy tak, oczywiście utrzymując ciało w pozycji poziomej cały czas, wytrzymujemy tak jak najdłużej, oczywiście wszystkie mięśnie wtedy naprawdę pracują, także jest to ćwiczenie dość wymagające. Jest to ćwiczenie ciężkie i wymagające tylko na początku, bo potem jak zaczniecie ćwiczyć brzuch, plecy, różne części ciała, no to taki plank to będzie dla Was ćwiczeniem rozluźniającym, będziecie się przy tym relaksować, a nie męczyć. Kochani, żeby zaprezentować Wam dokładnie, jak to ćwiczenie wygląda, pozwolę sobie zdjąć koszulkę, będziecie mogli zobaczyć, jaką pozycję i jakie ruchy trzeba zrobić, żeby planka idealnie wykonać. No i dobra, lecimy z tym, moi kochani. Czyli tak, tak jak mówiłem, kładziemy się przodem, ręce możemy sobie ułożyć w piąstkę, możemy się oprzeć tak, możemy się oprzeć tak, jak nam wygodnie. Oczywiście głowa mniej więcej na wysokości rąk. Dajemy pupę do góry. Nie trzymamy pozycji prostej, staramy się zrobić delikatny garb do góry. Napinamy brzuch. Brzuch musi być cały czas napięty, pośladki również. No i to jest prawidłowa pozycja do planka i tak staramy się wytrzymać jak najdłużej. Oczywiście nie zapominając o cały, cały czas o spiętym brzuchu, spiętych pośladkach. No i jeżeli czas tak płynie, mamy pół minuty, minutę, dwie, trzy, no to czujemy już, że ten brzuch pracuje, że całe ciało się trzęsie. Ale to jest bardzo dobre ćwiczenie na wzmocnienie mięśni grzbietu i kręgosłup. Bardzo dobrze na to, bardzo dobrze kręgosłup potem pracuje z naszymi ćwiczeniami, jeżeli wykonujemy ciężkie ćwiczenia codziennie lub co drugi dzień. No i brzuch pracuje, brzuch się wzmacnia i potem lepiej widać kosteczki.
No i pokrótce tyle, moi kochani. Tak wygląda to ćwiczenie. Mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał. Kurczę, troszkę tłuszczu jeszcze zostało. Po wakacjach trzeba to zrzucić. Także jest kolejna motywacja do ćwiczeń i zabieram się chyba za bieganie teraz trochę. Także to by było na tyle. Zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie kanał. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.